Polska wygrywa z Ukrainą po bardzo ładnym trafieniu Krzysztofa Piątka, a Robert Lewandowski został wybrany najlepszym piłkarzem świata według prestiżowego portalu goal.com. Polak udzielił też długiego wywiadu. No siema, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. Szokujące słowa byłego agenta Antoine'a Griezmanna. Zdradził całą prawdę o zachowaniu Leo Messiego. Katastrofa w Liverpoolu. Kolejny obrońca kontuzjowany. Arkadiusz Milik dogadany z Interem, ale do gry wkroczył Aurelio De Laurentiis. A na sam koniec o możliwej najgłośniejszej wymianie w historii piłki nożnej. We wtorek na Instagramie losowałem osobę, która wygrywa piłkę, no ale ona do tej pory się nie odezwała. Wygrany dalej na Instastory widnieje, tak więc no zachęcam do kontaktu, aby odebrać tą nagrodę. Zachęcam Was, abyście zostali widzami naszego kanału, myślę, że warto subskrybować i zapraszam do oglądania. W spotkaniu towarzyskim 2-0 pokonujemy Ukrainę. Był to sprawdzian naszych kadrowiczów przed dwoma kolejnymi spotkaniami z Włochami oraz Holandią, ale one odbędą się w ramach fazy grupowej Ligi Narodów. Zwycięstwo we wczorajszym meczu dał nam Krzysztof Piątek oraz Jakub Moder. Ten pierwszy zdobył gola z dystansu po fatalnym wyjściu z bramki ukraińskiego golkipera. Piątek potrafił wykorzystać jego błąd, ale mimo tego, że bramka była całkowicie pusta, no to uderzenie z dystansu z około 35 metrów w asyście jeszcze kilku rywali na pewno do najłatwiejszych nie należy. Za to w drugiej części meczu gola dołożył Jakub Moder po zamieszaniu w polu karnym. Trzeba też o tym powiedzieć, ale mieliśmy sporo szczęścia na samym początku. W 12 minucie Ukraina dostała rzut karny. Do jego wykonania podszedł Jarmolenko, ale na nasze szczęście trafił tylko w słupek. Po tym meczu szczególnie zaimponował mi Przemysław Płacheta. Radził sobie na skrzydle naprawdę bardzo dobrze. Potrafił oszukać rywali i nie było widać po nim strachu. Na pewno spory wpływ na jego taką dyspozycję miał fakt, że w swoim klubie, czyli Norwich, zaczyna grać coraz więcej, a do tego trener stawia na niego nawet od pierwszej minuty. Co więcej, Łukasz Skorupski swoimi pewnymi interwencjami dodawał kolegom pewności siebie, tak więc jemu też należą się słowa uznania. A wy kogo po tym meczu byście wyróżnili? No i najważniejsze pytanie, czy oglądaliście wczorajszy mecz? Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście wczoraj odbyły się też inne mecze towarzyskie. I tak na przykład nasi grupowi rywale, czyli Holandia, zremisowała po 1 z Hiszpanią. Jednak w tym spotkaniu na samym początku stracili kolejnego środkowego obrońcę z powodu kontuzji. Tym razem trafiło na Nathana Ake. Z kolei Włosi zagrali z Estonią i pewnie ich pokonali 4-0. Za to największym zaskoczeniem raczej jest rezultat w meczu Francuzów. Przegrali 2-0 z Finlandią. Portal goal.com wyróżnił Roberta Lewandowskiego. Jeden z najpopularniejszych piłkarskich serwisów na świecie uznał naszego rodaka za najlepszego piłkarza na świecie. Wyróżnienie przez taki prestiżowy portal zasługuje na odnotowanie i sam Robert Lewandowski zdecydował się udzielić im wywiadu. Oto fragment jego wypowiedzi.
Czuję się bardzo dobrze. Takie nagrody wiele dla mnie znaczą. Oczywiście piłka nożna to sport zespołowy, ale tytuły indywidualne pokazują pracę, jaką wkładasz każdego dnia. Dla mnie ważna jest ilość zdobytych trofeów. Bez tego zdobyte gole przestają mieć znaczenie. Jeśli moje gole pomogły zdobyć tytuł, to wtedy jest idealnie. Tak długo jak grasz w piłkę, ciągle musisz być głodny. Dojście na sam szczyt jest trudne, ale utrzymanie się na nim jeszcze trudniejsze. Na podium w tym zestawieniu zaraz za Robertem znalazł się Kevin De Bruyne, a na trzeciej pozycji Lionel Messi. Na dalszych pozycjach znaleźli się m.in. tacy piłkarze jak Neymar, Cristiano Ronaldo czy Paulo Dybala. Szokujące informacje mediom zdradził były agent Antoine'a Griezmanna. Eric Olhats, który jeszcze do niedawna reprezentował francuskiego napastnika, zdradził szokujące informacje dotyczące swojego byłego klienta, a dokładnie transferu do FC Barcelony. Griezmann do Blaugrany trafił jako gwiazda Atletico Madryt oraz reprezentacji Francji. W jednej jak i w drugiej drużynie brylował i grał naprawdę świetnie. Chyba każdy z nas dokładnie pamięta, że po tym transferze można było na boisku zauważyć niechęć Leo Messiego do Antoine'a Griezmanna. Nikt jednak o tym oficjalnie nie mówił, ale dało się to wyczuć gołym okiem. Griezmann wtedy starał się przypodobać Messiemu i w wywiadach mówił, że będzie mu podawał piłkę, aby on strzelał więcej goli i że może grać na każdej pozycji. A jak wiemy, potem się okazało, że dla niego to nie było dobre. I tak w końcu jego już były agent postanowił powiedzieć prawdę, jak wyglądały relacje Leo Messiego z Antoine'em Griezmannem zaraz po transferze. Kiedy w zeszłym sezonie Antoine przybył do Barcelony, Messi nie chciał z nim rozmawiać, nie podawał mu piłek. Wtedy zaczęliśmy rozglądać się nad rozwiązaniem tej sytuacji, czyli za transferem. Griezmann nie czuł się tam dobrze. Zawsze mi mówił, że nie ma problemu z Messim. W klubie panuje reżim Messiego. Albo jesteś z nim, albo przeciw. Messi ma względy u władz, jest tam jak cesarz czy monarcha i nie podobało mu się przybycie Griezmanna. Jego postawa była żałosna. Antoine kocha piłkę nożną, jest ugodowy, on nie chce się z nikim kłócić. I takie słowa potwierdzałyby to, co było widać praktycznie gołym okiem. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. W ostatnim filmie mówiłem o kontuzji Trenta Alexandra Arnolda. Był to już kolejny obrońca Liverpoolu, który doznał kontuzji i w tamtym momencie pozostał tylko jeden podstawowy defensor Liverpoolu, który był zdolny do gry. To oczywiście Joe Gomez. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że jest przecież jeszcze Matip, no ale umówmy się, jego forma jest tak słaba, że nawet wychowankowie z akademii wygrywali z nim u Jurgena Kloppa. Joe Gomez udał się na zgrupowanie kadry i on też tam doznał kontuzji. Wydawało się, że gorzej raczej być już nie może, no ale jednak się da. Tak wielkiego pecha, jaki w tej chwili ma Liverpool, no nie da się opisać. Tak żartując, no to być może już niedługo skończy się na tym, że sam Jurgen Klopp postanowi wystawić siebie w podstawowym składzie i wybiegnie na boisko, no bo poziom pecha jest naprawdę ogromny. Na ten moment wygląda to tak, że będą musieli zagrać w obronie wychowankowie z akademii. Dla nich jest to wielka szansa, no i oby ją wykorzystali. A tak na wczorajszej konferencji prasowej powiedział trener reprezentacji Anglii. Nie wiem, jak poważna jest kontuzja, kolano wymaga dodatkowych badań. W momencie pojawienia się urazu nikogo nie było obok Joe i to nie wróży dobrze. Mamy nadzieję i modlimy się, aby nie czekała go długa przerwa.
Włoską prasę zalały informacje dotyczące Arkadiusza Milika. Polski napastnik miał dojść do porozumienia z nowym klubem, a dokładnie jest nim Inter Mediolan. Wcześniej raczej nie mówiło się o tym, aby Arkadiusz Milik trafił na San Siro, ale jak widać życie potrafi być przewrotne. Mimo tego, że między Polakiem a Interem miało już dojść nawet do porozumienia, to kolejny raz całą zabawę psuje Aurelio De Laurentiis, czyli prezes Napoli. Stawia on warunek, że do tego transferu może dojść już w styczniu, ale tylko w takim przypadku, jeżeli najpierw Arkadiusz Milik przedłuży kontrakt z Napoli. Wtedy w zamian za Polaka do Napoli miałby trafić Matias Vecino. Dzięki temu Napoli zyskałoby gracza, a nie jakieś 2 miliony euro za transfer. Takie żądania ze strony Aurelio De Laurentiisa mogą tak naprawdę cały ten transfer popsuć i wtedy do niego może nie dojść, no bo nie wiem, czy Inter będzie chciał oddawać swojego piłkarza. Być może gdyby był to inny klub, a nie włoski, to Aurelio De Laurentiis takich życzeń by nie stawiał. A tak jeśli nie uda się osiągnąć porozumienia z tym czy też innym klubem, to Arkadiusz Milik spędzi na ławce kolejne pół roku i odejdzie dopiero w lipcu. Co prawda wtedy już kompletnie za darmo, no ale po roku siedzenia na trybunach. I zauważcie, jakie jest tutaj podejście Napoli, a na przykład jakie Bayernu Monachium. Napoli za karę nie zgłasza Arkadiusza Milika do żadnych rozgrywek, a Bayern Monachium Dawida Alabę, który nie zgodził się na oferowane mu warunki, cały czas wystawia do podstawowego składu, gra od pierwszej do ostatniej minuty, a do tego zdobywa gole z rzutów wolnych. No cóż, oby wszystko dobrze się skończyło. Dziennikarze telewizji beIN Sport podali interesujące informacje dotyczące przyszłości Cristiano Ronaldo, ale także Neymara. Obu piłkarzom kontrakty wygasają w 2022 roku i właśnie dobrze się składa, bo Juventus tą okazję chce wykorzystać i zakontraktować Neymara. Doszłoby do wymiany piłkarzy oraz prawdopodobnie dopłaty ze strony starej damy. Jest to jedyna okazja, aby Juventus w jakimkolwiek stopniu odzyskał wyłożoną kwotę na transfer CR7 oraz jego wynagrodzenie. Juventus w budżecie każdego miesiąca bardzo mocno czuje umowę podpisaną z Ronaldo i dogadanie się tutaj z PSG być może rozwiązałoby ten problem. Do tej wymiany miałoby dojść po zakończeniu obecnego sezonu. Tylko ta informacja wydaje się być troszeczkę dziwna pod jednym względem. Skoro wynagrodzenie Ronaldo jest tak wysokie, no to pytanie, czy wynagrodzenie Neymara będzie o tyle mniejsze, aby budżet klubu lepiej sobie z tym poradził. No właśnie, to jest ta moja wątpliwość. A wy w ogóle jakbyście widzieli taką wymianę? Ronaldo do PSG, a Neymar do Juventusu? Dajcie znać w komentarzu. Na dziś to koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam Was również na stronę landri.pl, czyli naszego oficjalnego sklepu. Na pewno coś Wam się spodoba. Oprócz tego możecie zagrać razem ze mną w grę FootballTeam, a link do rejestracji znajduje się w opisie tego filmu. A jeżeli z niego skorzystacie, no to dostaniecie bonus na start w postaci 200 punktów energii. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!